Czym żyje województwo podlaskie?
Gościem Radia Jard jest Karol Pilecki, radny Sejmiku Województwa Podlaskiego. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry Państwu.
Podczas ostatniej sesji Sejmiku Województwa było wiele tematów, ale największą uwagę przykuwają w zasadzie dwa. Pierwszy to Puszcza Białowieska, drugi natomiast to Dolina Rolnicza. I od Puszczy zaczniemy. Co tym razem w jej sprawie postanowiliście jako radni, albo może inaczej, czego nowego udało się wam dowiedzieć?
Tak, panie redaktorze, temat Puszczy Białowieskiej cały czas porusza serca i mieszkańców naszego regionu, zwłaszcza tych, którzy żyją w tamtym terenie, jak i mieszkańców tak naprawdę całej Polski, całej Europy, którzy są zainteresowani takim ekosystemem jak Puszcza Białowieska. Postanowiliśmy zaprosić na sesję sejmiku ekspertów, od których chcielibyśmy usłyszeć różne kierunki, różne stanowiska. Jednym z ekspertów była pełnomocniczka minister ochrony środowiska w zakresie Puszczy Białowieskiej. No, był to 4-godzinny wykład trzech prelegentów na temat tych ekosystemów. Głównie zmierzamy i oś sporu toczy się wokół tego, czy ingerencja człowieka w puszczy jest konieczna i wycinka drzew jako zapobieżenie po prostu rozprzestrzeniania się różnych chorób na tych drzewach, czy należy to po prostu całkowicie zamknąć i pozostawić naturze, żeby się rozkładała. Nie udało nam się wypracować ostatecznego stanowiska jako Sejmiku Województwa, ponieważ chcieliśmy zapoznać się, usłyszeć opinię ekspertów. Jesteśmy teraz przed kolejnymi spotkaniami, bo trudno decydować o kimś bez kogoś.
Mhm.
Mam tutaj na myśli lokalną społeczność. Więc jako samorząd województwa chcielibyśmy też zorganizować takie spotkanie z udziałem lokalnych liderów, lokalnej społeczności, tak żeby poznać ich zdanie i stanowisko na temat Puszczy Białowieskiej.
Pan powiedział o tych prelekcjach, jakby jest pan mądrzejszy o tę wiedzę nową, no i pan do jakiego zdania się przychyla?
To znaczy, panie redaktorze, nie chciałbym wydawać teraz swojej jakiejś jednoznacznej opinii, no niemniej jednak każdy patrzy z innego punktu widzenia. Ludzie, którzy są w Puszczy Białowieskiej raz w roku, na przykład czysto turystycznie, mają zupełnie inną opinię niż ci, którzy tam mieszkają i widzą, jak Puszcza Białowieska w pewnym sensie niszczeje. Więc no, w mojej ocenie ja jednak przychylałbym się trochę do opinii mieszkańców i próbował tutaj znaleźć jakieś rozwiązania prawne, które umożliwiłyby pracę nad Puszczą Białowieską.
No, jakby cała komplikacja tego wszystkiego, co związane z Puszczą Białowieską, polega na tym, że jest dużo stanowisk do pogodzenia, bo i przedsiębiorcy, i leśnicy, i ekolodzy, i mieszkańcy właśnie.
Tak jest, dokładnie. No, jeżeli tutaj mówimy o przedsiębiorcach, to załóżmy, że no, jesteśmy w stanie zabezpieczyć w surowiec przedsiębiorców i nie brać go z Puszczy Białowieskiej, prawda?
Mhm.
To bez wątpienia nie jest problem.
Okej.
Problemem są upadające i suche drzewa, które tam stoją.
I to, czy ludzie, w tym przypadku leśnicy na przykład, czy Lasy Państwowe, powinny reagować na to, co się dzieje w puszczy, czy pozostawić to naturze, która de facto, czy nam się to podoba, czy nie, której natura może doprowadzić też tak naprawdę do tego, że Puszcza Białowieska zniknie albo że w znacznym stopniu rozprzestrzeni się choroba tych drzew Puszczy Białowieskiej.
No i drugi z tematów, Podlaski Fundusz Ekosystem Dolina Rolnicza 4.0, odkupiony przez samorząd województwa podlaskiego. Skąd w ogóle to zamieszanie, że w zasadzie coś, co należy do województwa, trzeba odkupić?
Panie redaktorze, wynika to z genezy powstania tej spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, ponieważ organem założycielskim dla tej spółki pierwotnie były dwie inne spółki samorządu województwa, PKS Nowa i Wosir Szelment. Są to spółki, w których jedna zajmuje się przewozami osób, a druga prowadzi ośrodek narciarski i wyciąg nart wodnych nad jeziorem Szelment. W naszej ocenie była to kiepska konstrukcja, która nie gwarantowała należytego funkcjonowania spółki Dolina Rolnicza 4.0.
Ale wy jako radni znacie powód, dla którego właściwie to tak się zadziało?
Znaczy, ja tylko mogę wydać swoją opinię. W mojej opinii przyczyną tego było to, że poprzedni zarząd województwa nie chciał postawić tej uchwały na Sejmik Województwa o powołaniu spółki.
Mhm. Mhm.
W momencie, kiedy powoływały ją inne spółki samorządu województwa, nie była wymagana uchwała sejmiku.
Jasne.
I tylko dlatego. No ale to tak...
Ale to co, sejmik by się nie zgodził wtedy na jej powołanie?
Domyślam się, że marszałek Kosicki, ówczesny marszałek, nie znalazłby większości na sejmiku i stąd zastosowali takie rozwiązanie, ale to tak naprawdę prowadziło donikąd, ponieważ ta spółka jest na liście projektów, na liście indykatywnej projektów, które otrzymają dofinansowania w trybie bezkonkursowym i też potrzebowała środków na wkład własny.
Mhm.
No, PKS cały czas finansowo szoruje po dnie tak naprawdę. Wosir Szelment też nie zawsze bilansuje rok, więc jeszcze zadłużanie tych dwóch spółek na rzecz trzeciej, no to byłoby jakimś absurdem. Więc myślę, że jako radni wyprostowaliśmy tę sytuację i teraz organem założycielskim i właścicielem tej spółki będzie województwo podlaskie i też organem kontrolnym w pewnym sensie staje się Sejmik Województwa, Rada Nadzorcza i tak dalej. Myślę, że to dużo lepsze rozwiązanie.
To dodajmy jeszcze, na czym właściwie ta Dolina Rolnicza 4.0 polega.
W nowej perspektywie unijnej były przewidziane projekty skierowane do regionów. Z kolei z tych budżetów można było wygospodarować środki w trybie bezkonkursowym na jakieś strategiczne działania. Dolina Rolnicza 4.0 to jest taki ukłon w stronę też branży rolno-spożywczej, tak to nazwijmy.
ponieważ Podlaskie ma praktycznie 40% rynku, jeżeli chodzi o produkcję mleka, więc to jest naprawdę nasze białe złoto i powinniśmy wspierać tę branżę, czy szukać tutaj jakichś innowacji. Dlatego chcielibyśmy jako samorząd województwa też skierować te środki w tę stronę, tak żeby wzmacniać przedsiębiorców w produkcji różnych, nie wiem, ziół, różnych produktów mlecznych, czegoś, co dobrze sprzedawałoby się na rynkach światowych nawet.
To jeszcze powiedzmy a propos Sejmiku Województwa Podlaskiego, zdecydowaliście też o dotacji w wysokości 750 tysięcy złotych dla Szpitala Wojewódzkiego imienia Jędrzeja Śniadeckiego w Białymstoku. Na co są te pieniądze?
Panie redaktorze, szczerze mówiąc, dokładnie nie pamiętam w uchwale budżetowej, na jaki cel były przeznaczone pieniądze w Szpitalu Śniadeckim. Mogę tylko powiedzieć, że staramy się w Szpitalu Wojewódzkim wybudować poradnie specjalistyczne, tak żeby były w jednym miejscu, ale to będzie inwestycja rzędu kilkudziesięciu milionów złotych. Jest to teraz początkowa faza poszukiwania tych środków. Niemniej jednak dofinansowywanie szpitali to tak naprawdę element każdej sesji sejmiku.
Mhm.
Często
Ale to co, to aż takie problemy finansowe one odczuwają, czy?
to znaczy, tak, panie redaktorze, ogromne.
Mhm.
Szpitale wojewódzkie tak naprawdę mają łącznie setki milionów długów na przestrzeni ostatnich tam powiedzmy sobie 10-15 lat, które zebrały, ale też niestety nie bilansują często swojej bieżącej działalności.
Mhm.
Czyli jeżeli mówimy o wyniku finansowym za bieżący rok czy za ostatni rok, to często też kończą z minusem. Jest to spowodowane wieloma czynnikami. Można tak to w skrócie zobrazować, że w momencie, kiedy szpital otrzymuje pieniądze od Narodowego Funduszu Zdrowia, ma kontrakt na przykład na operację kolan albo operację wyrostków, mówię przykładowo na 2 miliony złotych.
Mhm, mhm.
Jeżeli lekarze wykorzystają czy wykonają operację na 2 miliony złotych już w sierpniu, to od sierpnia do grudnia dalej wykonują te zabiegi, niemniej jednak są to tak zwane zabiegi ponadbudżetowe, na które wcześniej nie było środków, ale za które szpital musi zapłacić. I w tym momencie powstają zobowiązania szpitala i teraz pytanie, czy na koniec roku płatnik, jakim jest Narodowy Fundusz Zdrowia, zapłaci za te nadwykonania, czy nie?
Te historie z naszą polską medycyną to chyba się nigdy nie skończą, jeżeli chodzi o dotowanie i ich sytuację finansową.
Myślę, że tak. W Polsce toczy się dyskusja nad tym, żeby zwiększyć inwestycje w ochronę zdrowia, tam powiedzmy sobie na 6 czy 7% produktu krajowego brutto. W mojej ocenie jest to trochę dziurawy worek. Musielibyśmy uporządkować zarówno i liczbę szpitali, i liczbę oddziałów. Na przykład dzisiaj w województwie podlaskim mamy świetnych lekarzy, całkiem dobrych dyrektorów zarządzających tymi szpitalami. Niemniej jednak w odległości od siebie o 20-30 kilometrów mamy szpitale, które specjalizują się w tych samych czynnościach. We Francji to już zostało dawno rozwiązane, że na przykład w promieniu 50 kilometrów Ma pan dwa szpitale, tak jak u nas, ale każdy ze szpitali zajmuje się czym innym.
Mhm.
Jeżeli chce pan naprawić kolano, to jedzie pan do miejscowości X. Jeżeli chce pan zrobić jakąś inną operację specjalistyczną, na przykład w zakresie neurologicznym, jakieś konsultacje, czy się położy w zakresie neurologicznym, jedzie pan do szpitala Y. I dzięki temu te środki są wydawane dużo bardziej efektywnie i jakość też świadczonych usług jest dużo większa. Dzisiaj są oddziały, mówi się teraz o niefortunnym w mojej ocenie kierunku określenia minimalnej liczby porodów na 400 w szpitalach, tak żeby utrzymać oddziały ginekologiczno-położnicze.
Mhm.
W mojej ocenie jest to zbyt duża liczba jak na Podlasie, ale są w województwie podlaskim placówki, w których na przykład rodzi się tylko 150 dzieci.
Mhm.
To wyobrazi pan sobie, że musimy utrzymać cały oddział, całe zaplecze, a tam rodzą się dzieci raz na 2 dni jedno, gdzie w niektórych szpitalach jest na przykład 5 porodów dziennie.
Mhm.
Więc tutaj widać tę różnicę i nad tym naprawdę trzeba byłoby się zastanowić.
Powiedzmy jeszcze kilka słów na koniec naszej rozmowy o Interfoto. Naprawdę ważnym przeglądzie fotografii pan miał okazję przekazać nagrodę.
Tak, miałem okazję w imieniu marszałka Łukasza Prokoryma ogłosić zwycięzcę, którym został Javier Arcenilas, hiszpański fotograf. Naprawdę niesamowita wystawa, duży poziom już międzynarodowy, ponieważ wpłynęło ponad 500 prac w konkursie, z czego jury wybrało najpierw 10, a później z tych 10 wybrało zwycięzcę, który otrzymał Grand Prix. W tym przypadku był to Hiszpan Javier Arcenilas. No, niemniej jednak tematyka wystawy była związana i z wojną, nie tylko w Ukrainie, ale też na świecie. Była też tematyka klimatyczna. Zdjęcia przedstawiały Jordanię, Syrię i inne kraje, które zmagają się z brakiem wody, z ogromną suszą, z tym, że mieszkańcy naprawdę muszą tam uporać się i radzić sobie praktycznie bez wody. Raz na 2 tygodnie są jakieś dostawy wody, więc tak to wygląda. Na mnie osobiście największe wrażenie zrobiły zdjęcia to chyba czeskiego fotografa Stepana Rudika, który udał się do szpitala psychiatrycznego w Ukrainie, zamknął się tam na tydzień i robił zdjęcia.
Mhm. Mhm.
I naprawdę poruszające zdjęcia ze środka tego szpitala, pacjentów, zachowań, ich wyglądu, niesamowite przesłanie. Naprawdę, zdjęcia, słowa mogą dużo, a zdjęcia mogą jeszcze więcej. Porównuję to do takiego efektu motyla, którym kiedyś jeden fizyk wspominał, że trzepoczące skrzydła motyla w Japonii są w stanie wywołać tsunami w Teksasie.
Mhm.
I trochę jest tak z tymi zdjęciami. One uchwytują pewną chwilę, która przemija, natomiast zostając na tych zdjęciach wywołują w ludziach No, niesamowite wrażenia i tak naprawdę na co dzień też o tym myślimy, widząc tą wystawę, widząc te zdjęcia, a przez co podejmujemy różne działania. Kto wie, czym one dalej będą skutkowały. Zachęcam do udania się, do obejrzenia Interfoto do końca października. Ta wystawa jest w Białymstoku.
No i częściowo można też zerknąć sobie tak choćby wstępnie, zapoznać się z częścią tych zdjęć na stronie internetowej Urzędu Marszałkowskiego. Gościem Radia Jard był Karol Pilecki, radny Sejmiku Województwa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Czym żyje województwo podlaskie? Audycja powstaje we współpracy z Podlaskim Urzędem Marszałkowskim.